Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku programu MamPytanie. Dzisiaj moim gościem jest pan Tomasz Miara, przedstawiciel mieszkańców Sokolnik, którzy protestują przeciwko budowie fermy drobiu w tej miejscowości. Dzień dobry panu.
Dzień dobry.
No, na początek pytanie, co się dzieje w Sokolnikach, dlaczego protestujecie?
Protestujemy, ponieważ nie chcemy, żeby powstała bardzo duża ferma przemysłowa produkcji drobiu. Planowana inwestycja zlokalizowana jest tak naprawdę bardzo blisko centrum wsi, to jest około 300 metrów, 200 metrów od niektórych pierwszych działek sąsiadujących. W centrum wsi mieszka tak naprawdę prawie 80% mieszkańców Sokolnik.
Mhm. Rozumiem, że boicie się przede wszystkim odoru, smrodu, który może się wydobywać z tej dużej inwestycji.
To są przede wszystkim uciążliwość zapachów, która jest niemierzalna, której nie można w żaden sposób zatrzymać. To jest uciążliwość w zakresie dowozu, odbioru obornika, wywozu paszy, kurczaków. No i to jest też uciążliwość, jeżeli chodzi o związek taki bakteriologiczny. To są różne badania, które mówią, że w takim terenie występuje dużo bakterii groźnych dla zdrowia mieszkańców.
W takim razie niech pan powie, czego mieszkańcy, czego pan się domaga od władz gminy, od inwestora.
Mieszkańcy domagają się tego, żeby wstrzymać tą inwestycję. Poprzez kilkanaście pism, które pisaliśmy do gminy, do urzędów, które wydają stosowne opinie czy uzgadniają tą inwestycję, przedstawiliśmy nasze argumenty. Argumenty te dotyczą zarówno zdrowia mieszkańców, uciążliwości, jakby oddziaływania na okoliczne środowisko. Należy też na to zwrócić uwagę, gdyż w tych lasach żyją takie ptaki jak orły bieliki, żurawie. Jest wiele zwierząt, które są chronione, ale to wszystko trzeba brać pod uwagę przy podejmowaniu decyzji.
Mhm. Chciałem się dowiedzieć, jak pan oceni postawę władz samorządowych gminy Kołaczkowo, wójta, radnych w tej sprawie, bo wiem, że odbyło się kilka spotkań, jest wiele uwag co do intencji, prawda, tutaj samorządu w tej sprawie.
Pierwszy nasz taki ostry, ostry sprzeciw został wyrażony podczas rozprawy administracyjnej, gdzie wszyscy zainteresowani mogli swoje zdanie przedstawić. Było tam bardzo dużo mieszkańców naszej miejscowości i przedstawiliśmy nasze argumenty. Pokazaliśmy, jakie są zagrożenia, jakie są niezgodności w opinii i w raporcie, który został przygotowany przez firmę na zlecenie firmy, która ma budować kurniki. I te argumenty przedstawiliśmy. Poprosiliśmy o to, żeby na tym terenie opracować miejscowy plan zagospodarowania terenu zgodny z tym studium, które jest przyjęte przez gminę.
I to pierwsze spotkanie było takim, że jednak była duża wątpliwość pani wójt co do tego, żeby uwzględnić nasze wnioski. Natomiast było kolejne spotkanie w Sokolnikach, na które poprosiliśmy radnych. To też było dla nas takim dużym, dużym i miłym, miłym zaskoczeniem ze strony radnych, którzy 9 osób przyjechało z 15-osobowej rady, gdzie zostały przedstawione nasze argumenty, gdzie mogli wysłuchać naszych argumentów, gdzie była dyskusja między urzędnikami, panią wójt, a przedstawicielami miejscowości i tam przedstawiliśmy jasno nasze oczekiwania, jakie są. I wydaje nam się, że to spotkanie otworzyło też i dało wiedzę radnym, którzy mogli wyważyć swoje jakieś opinie, wypracować swoje stanowisko. Było później kolejne spotkanie, gdzie rozmawialiśmy z planistą, jak można ewentualnie opracować plan, który będzie zgodny z spokojnym rozwojem naszej miejscowości, a nie będzie w żaden sposób, jakby w inny sposób uciążliwy.
Mhm. Kolejne pytanie jest moje takie, pani wójt kilkakrotnie już powiedziała, że będzie musiała, jest zmuszona wydać tak zwaną decyzję środowiskową dla inwestora, czyli firmę Pasz Konspol z Gierłatowa. No, jak pan odbiera te zapowiedzi? No bo wiem, że jest duży też sprzeciw mieszkańców wobec no, akurat tej części tego postępowania administracyjnego, które trwa.
Tak, bo my uważamy, że opinia musi być podjęta na prawdziwych przesłankach. My wskazaliśmy wiele nieprawidłowości, nieprawdziwych przesłanek i uważamy, że są dwa wyjścia. Pani wójt może podjąć decyzję negatywną naszym zdaniem, ale może również zasięgnąć dodatkowych opinii ekspertyz, o które prosiliśmy. Dotyczy to szczególnie wiatrów, które wieją. W raporcie są podane inne informacje i kierunki wiatrów, że wiatry wieją od fermy w kierunku przeciwnym, natomiast wiemy, że te wiatry będą wiały bezpośrednio do wsi. Te rzeczy podnosimy, mówimy o tym, że są to nieprawidłowości, na które można zwrócić uwagę i można poprosić o dodatkowe ekspertyzy. To da też czas na to, żebyśmy my mogli w tym czasie przedstawić swoje argumenty ponownie, żeby inne instytucje mogły zweryfikować swoje wydane wcześniej opinie. No i radni będą mieli czas na wypracowanie stanowiska i zrobienie takiego planu, który rzeczywiście będzie satysfakcjonował wszystkich.
No podejrzewam, że państwo też troszeczkę zdenerwowały wcześniejsze ustalenia Sanepidu i pewnie RDOŚ-u, który no otworzył furtkę, tak, inwestorowi do inwestowania, do takiej dużej inwestycji w Sokolnikach. I tak myślę, że pani wójt teraz się troszeczkę obawia wydać inną decyzję, bo ma no, jakieś opinie no, także instytucji specjalistycznych w tym względzie.
Pani wójt musi wydać decyzję, może wydać ją negatywną, może ją wydać pozytywną.
Mhm.
Od każdej decyzji przysługuje odwołanie. My uważamy, że powinna wziąć pod uwagę zagrożenia, jakie niesie ta inwestycja i może ponownie poprosić czy to sanepid, czy ochronę środowiska, czyli tak zwany RDOŚ w Poznaniu, o zweryfikowanie swoich wcześniejszych ustaleń. My podnieśliśmy rzeczy, o których nie było mówione w raporcie i podnieśliśmy te tematy, które uważamy, że są nieprawidłowo napisane i oczekujemy, że przynajmniej to jest takie minimum, które pani wójt powinna zrobić, zapytać dodatkowo o dodatkowe opinie i ekspertyzy.
Pojawiają się też takie argumenty, że no, jeżeli coś budować na wsi, to dlaczego nie fermy, kurze, jakieś duże obiekty rolnicze? No bo wiadomo, w takiej gminie wiejskiej Kołaczkowo to nigdy nie będzie przemysłu, więc takie argumenty też padają. Padają argumenty, że w pobliskim Borzykowie no, jest 6 dużych kurników, one działają, funkcjonują, nikt nie protestuje. Jak się pan odniesie do tych wszystkich no, zdań, opinii, które się pojawiają?
Jeżeli chodzi o sprawę kurników w Borzykowie, to jest to sprawa mieszkańców Borzykowa, ale mamy informację na spotkaniu jedna z pań radnych, która mieszka we wsi, jest radną z wsi Gorazdowo, powiedziała, że te zapachy też do nich tam dochodzą mimo takiej znacznej odległości. Jeden z radnych, który z tego terenu jest, powiedział, że będzie nas popierał również, bo uważa, że to jest jakaś tam duża uciążliwość. Tu w Sokolnikach ma powstać jeszcze większe kurniki, jeszcze większa ferma, stąd też taki nasz zdecydowany protest.
Wiem, że już te wasze protesty też dotarły do inwestora. Pojawili się ludzie w Sokolnikach, którzy szukają ziemi, prawdopodobnie pod kolejne inwestycje związane z hodowlą drobiu. Czy faktycznie, co się dzieje w tym temacie? Czy faktycznie są takie działania inwestora? Co może pan na ten temat powiedzieć?
No, mieliśmy informację, jak zaczęliśmy tutaj protestować, że takie próby zakupu działek były czynione. Jednak mieszkańcy, którzy żyją tam, a mają też swoje ziemię, są niechętni, żeby to sprzedawać. Powiedzą, z czym to się wiąże, że będą musieli się z tej miejscowości wyprowadzić. My niczego innego nie chcemy. My chcemy, żeby dalej ta wieś się rozwijała tak, jak się rozwija, w sposób spokojny, zrównoważony. I tutaj argumenty oczywiście są takie, że dlaczego ma na wsi nie śmierdzieć. Nikomu nie przeszkadzają mniejsze gospodarstwa, ale tam wtedy przy tych gospodarstwach żyją rolnicy, żyją gospodarze i oni wiedzą, do jakiego momentu tak naprawdę można się rozwijać. A tutaj jest sytuacja taka, że ktoś będzie inwestował z zewnątrz, który nie będzie przy tych kurnikach mieszkał. I stąd nasz sprzeciw. My nie jesteśmy, i to podkreślaliśmy, dlatego przeciwko rolnikom. I dlatego w tym planie chcemy to tak zapisać, żeby rolnicy mogli normalnie się rozwijać, a nie były to tylko fermy przemysłowe.
Czyli podsumowując, Państwa działania zmierzają do tego, aby Rada Gminy przystąpiła do sporządzenia planu zagospodarowania przestrzennego, tak? To jest taka główna decyzja, która na powiedzmy na 9 miesięcy może zablokować tą inwestycję, tak?
Tak, no tutaj to przede wszystkim na 9 miesięcy wstrzymuje wydawanie w tej chwili decyzji o warunkach zabudowy, ale też określa, jak może się rozwijać gmina, czy na tym obszarze, jakie mogą powstawać inwestycje. I my chcemy, żeby to było zgodne z tym, co było wcześniej uchwalone, czyli ze studium, które dla tego terenu było przyjęte, czyli zabudowa siedliskowa, gdzie mogą być gospodarstwa rolne, gdzie mogą być normalne domy mieszkalne. I tego oczekujemy. I liczymy, że radni ze zrozumieniem do tego tematu podejdą i wydaje nam się, że wielu radnych to rozumie. I tak jak pan tutaj wcześniej zapytał, to też może być tak, że jeżeli pozwolimy wybudować tą fermę we wsi w Sokolnikach, to za chwilę kolejne miejscowości będą tym tematem dotknięte. Bo to nie jest tylko to, że będzie oddziaływanie kurników na Sokolniki, ale to jest pobliskie Bieganowo, które tak naprawdę w linii prostej jest około 500 do 700 metrów do zabudowań, gdzie są bloki mieszkalne. I w przypadku zmiany kierunku wiatru, w przypadku wywożenia obornika, te miejscowości też bardzo mocno na tym ucierpią. O tym się też nie mówi, ale myślę, że radni wyważą sobie te wszystkie nasze argumenty i podejmą decyzję o tym, żeby jednak przystąpić do uchwalenia tego planu, o co oczywiście ich będziemy prosić.
Czyli jest szansa, że w przeciągu 2 tygodni ta uchwała się pojawi, tak?
Liczymy na to, że ta uchwała zostanie wywołana i wtedy będzie pani wójt zobligowana do tego, żeby przystąpić do opracowania planu zagospodarowania, a w międzyczasie może podjąć decyzję o zapytaniu o dodatkowe opinie i zyskujemy w ten sposób czas i będziemy jakby mogli rozwijać się w tą stronę, w którą gmina chciałaby się rozwijać.
Dziękuję uprzejmie za przybycie do studia, za odwiedzenie siedziby Wiadomości Wrzesińskich. Moim gościem był to pan Tomasz Miara, przedstawiciel mieszkańców Sokolnik, którzy protestują przeciwko budowie fermy drobiu. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję bardzo.